Od tak, dla Państwa, dla wszystkich uczestników, a ten poczęstunek rozpoczniemy o godzinie piętnastej trzydzieści, bo jeszcze musi dojść ta zupa, bo się jeszcze musi troszeczkę.
Taka, taki wierszyk zagadka. A kto tę choinkę zasiał w ciemnym lesie? Zasiał ci ją ten wiaterek, co nasionka niesie. A kto tę choinkę poił w ciemnym gaju? Ranne ją poiły rosy i woda z ruczaju. A kto tę choinkę ogrzał w ciemnym boru? Ogrzało ją to słoneczko z niebieskiego dworu. To mała choinka, a duża w lesie wyrosła, w lesie szumiała, leśnych piosenek w lesie słuchała. A teraz w domu stoi strojna i bije od niej blask. I świeci, świeci jasno i cieszy, cieszy nas. Był tam, była tam jeszcze taka zwrotka, a kto o te choinki dbał. Więc ja sobie sama sparafrazowałam, że to ludzie pracujący w lesach, w lasach, w zielonych mundurach, co mają oczy na tranzystorach, a głowy w chmurach. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy pani Marianna, nauczycielka języka polskiego. Bardzo to miłe i, i jaki przekaz głęboki. Proszę Państwa, ja przygotowując się do tego dzisiejszego spotkania z Państwem,